Trzecia edycja Dni Otwartych Truskawki została zorganizowana w siedzibie firmy Metazet w Rabie Wyżnej koło Zakopanego. Była to doskonała okazja do spotkania się producentów truskawek z całej Polski, a także zapoznania się z możliwościami uprawy truskawek pod daszkami, mini tunelami. Z zainteresowaniem wysłuchano informacji przekazywanych podczas seminarium. W trakcie Dni Otwartych odbył się premierowy pokaz mini tuneli osłaniających równocześnie 4 rynny uprawowe. Rozwiązanie to dopiero od 2 lat oferowane jest w krajach Europy Zachodniej. O podsumowanie trzecich Dni Otwartych poprosiliśmy Piotra Budnego z firmy Metazet.
Było około 200 osób nas tutaj odwiedziło i myślę, że każdy wyjechał z zasobem jakichś informacji, które później posłużą mu w swoim dalszej produkcji i próbą po prostu wyprodukowania jak największej ilości truskawki. Czy to w takim systemie, czy też w gruncie, no ale myślę, że no czas najwyższy, żeby jednak przekonać producentów do używania systemów rynnowych do produkcji, no bo tutaj mamy przynajmniej gwarancję jakości produktu. W tym roku wybudowaliśmy również dla promocji system takiej uprawy truskawek, system rynnowy pod zawieszeniem, my to nazywamy mini tunel. Jest to taka konstrukcja, która przypomina tunel, natomiast no nie jest konstrukcją, nie jest obiektem zamkniętym. Jest tutaj możliwość właśnie lepszego wentylowania produkcji, możliwość wyłapania właśnie całej wody opadowej, bo tu powinna być zastosowana jeszcze rynna stalowa, która zbiera całą wodę opadową i wtedy możemy tą wodę wykorzystać również do napełnienia zbiornika i z powrotem pobierać do podlewania. No, ta konstrukcja nie wymaga wietrzenia, dlatego że jest ona otwarta, ten tunel otwarty jest z czoła i również po bokach. I jest to tutaj właśnie przestrzeń pomiędzy rynną a tą folią i w granicach tych 60 cm powoduje to, że się ten tunel sam wentyluje.
Podczas seminarium o zaletach uprawy truskawek w mini-tunelach oraz pod daszkami mówił z kolei Zenobiusz Bielaczyk z firmy Formflex Metazet.
Prosta konstrukcja, to co Państwo mają przedstawione tutaj na żywo na naszej plantacji.
Prosty system opierający się na zachowaniu rośliny pod osłoną foliową, tak by ochronić ją przed deszczami lub tak jak w tym roku często występował grad. Tu mamy pełną kontrolę nad tym, nie ma prawa nam praktycznie żadna zła pogoda tego zepsuć. Jeżeli chodzi o już konstrukcję, jest to bardzo prosty system składający się z rury wbitej w ziemię, na której jest osadzona rynna, umieszczona w haku, zakończona pałąkiem, na którą naciągana jest folia. Na rysunku tutaj na zdjęciu również Państwo macie taśmy, które wspomagają nasze rośliny, by po prostu w czasie owocowania od własnej masy, od ciężaru owocu nie ulegały łamaniu łodygi. A tutaj mamy coś nowego, mini tunel. Był to zaprojektowany na potrzeby po prostu rynku. Taki większy daszek. Pod jednym pałąkiem zmieściliśmy 4 rynny. Głównie z tego powodu, gdyż były problemy z opryskiem w daszkach. Tutaj tego problemu nie ma. Nad rynnami nie ma praktycznie nic, co by mogło przeszkadzać w prowadzeniu opryskiwacza na taką konstrukcję. Tak samo jeżeli chodzi o zalety takiego systemu, to głównie większa kubatura. Rośliny, które znajdują się pod niżej, mniejszą kubaturą, są narażone na większy stres. Choćby z tego powodu, gdy mamy poranne słońce, nagrzewa się tutaj cały system, następuje to w wolniejszym tempie. Tak samo wieczorem, gdy on się wychładza, jest to po prostu mniej drastyczne dla rośliny. Jeżeli chodzi o system jako konstrukcję, jest podobnie zbudowany jak daszki, gdyż główną tutaj podporą są rury wbite w ziemię. Do niej są zamocowane te podpory w kształcie litery A widoczne tutaj na środku. No i tak samo pałąki i rury do naciągu folii. Ciekawym rozwiązaniem jest tutaj właśnie ta podpora konstrukcji, ponieważ pozwala ona na swobodne przejście pomiędzy tutaj tunelami. Nie ma problemu po prostu ze zbiorem, tak jak na przykład w standardowych tunelach. Ta rynna przeważnie znajduje się przy ścianie, ta folia tak samo mocniej oddziałuje na tą roślinę. Tutaj tego nie ma.
Co do samej rynny uprawowej, mamy model rynny SKG typ 200. 200 z tego względu, że jest na 20 cm szeroka, jest idealnie dopasowana do mat uprawowych. Dzięki takiemu ułożeniu mata rozkłada się równolegle po rynnie, nie powodując żadnych pomarszczeń, gdzie ta woda mogłaby się zbierać wewnątrz maty. Dwa kanały odpływowe, dość wysokie, powodują to, że ten nadmiar pożywki swobodnie sobie spływa z rynny, nie powodując żadnych chorób, ponieważ nie zostaje on przy macie. Jeżeli chodzi o doniczki, to też nie ma tutaj większych obaw, ponieważ ścianka, która jest przy rynnie, blokuje ją po prostu przed spadkiem. Także no, rynna jest uniwersalna, dostosowana do każdego pojemnika. Jeżeli chodzi o tak już bardziej strukturę, jest to blacha ocynkowana, powlekana poliuretanem, także jest specjalnie robiona, jeżeli chodzi o artykuły spożywcze. Jeżeli się tutaj ktoś by obawiał, że to może zardzewieć, zepsuć się, my dajemy jako firma 5 lat gwarancji na rynnę, na cały system tutaj, który oferujemy, a wiemy, że te systemy od już 20 lat ludzie uprawiają na nich i nie mają większych problemów z zachowaniem pierwszego jakby widoku tej konstrukcji.